Witam na kanale Gipskarton i tak dalej. Troszeczkę odmienny sposób układania wełny. Wcześniej nabijałem ją na wieszaki i zapinałem profile. W tej chwili układam wełnę już w konstrukcję rusztu pod sufitem i układam wełnę pomiędzy profilami. Z tym, że jeden z brzegów wełny dosuwam do wcześniej ułożonej wełny, a drugi brzeg wełny wsuwam za profil. Nie wypełniam wcześniej profili wełną mineralną, tylko od razu z naddatkiem mam naciętą wełnę i wsuwam ją za profil. Przy grubszych wełnach mam piątkę, przy grubszych można tą metodę wykonać, ten sposób układania właśnie zrobić na zasadzie układania wełny, najpierw wsunięcia sobie za profile wełny i dopiero później wsuwania już arkuszy pomiędzy profilami. Tutaj mam wcześniej włożoną unimatę, więc tej wełny przy takim wsuwaniu za profil nie zniszczę. Mogę sobie na coś takiego pozwolić. Poza tym praca z taką małą formatką pod sufitem z drabiny jest znacznie wygodniejsza niż układanie takiego pełnego, dużego arkusza wełny. Mam większą kontrolę nad tym kawałkiem, który wkładam. Mogę go bardziej, o wiele lepiej dopasować do wcześniej już ułożonego arkusza i uzyskuję ciągłość wełny. Supermata jest na tyle sztywna, że tu tylko wsunięta za profil, tam dociśnięta do tej wcześniej ułożonej wełny, trzyma się. Samo jakby zaciśnięcie tej wełny w profilu to nie jest wielki problem, bo po włożeniu wełny wystarczy, że ją tutaj natnę wzdłuż i ją dopasuję do profila. Można to również, to nacięcie i wpuszczenie tej wełny zrobić po naklejeniu taśmy dwustronnej do montażu folii paroizolacyjnej i dopiero po naklejeniu tej taśmy naciąć profil. Wystarczy ją tutaj minimalnie, lekko kilka razy docisnąć i ona się sama dopasowuje do profila. Także to jest taka inna metoda na wełnę. Szczególnie polecana, ja polecam ją tam właśnie, gdzie jest ograniczone pole pracy. Z takimi arkuszami zdecydowanie, zdecydowanie lepiej się pracuje niż z dużymi formatkami wełny. Aczkolwiek przy unimacie to mimo wszystko, jeżeli unimata jest jako druga warstwa wełny, tej podkrokwiowej czy podjętkowej, to myślę, że jednak im większy ten arkusz będzie, on będzie tam zachodził za 2-3 profile, to będzie lepszy, z tym, że taka technika no, wymaga niestety, ale demontażu profili. Także to jest tyle, jeżeli chodzi o wełnę. No, dość ważne jest, żeby te cięcia, te krawędzie cięcia były jak najbardziej równe, gładkie. To wtedy to kolejne układane, dopasowywane do siebie arkusze wełny będą ściśle, ściśle do siebie pasować. Także myślę, że to jest wszystko, jeżeli chodzi o wełnę. Przy okazji konstrukcji, bo o tym nie mówiłem, powiedziałem tylko o tych luzach, które staram się zachować na początku i na końcu profila pomiędzy udekami. To samo łączenie profili staram się wykonywać jak najbliżej wieszaków. Czyli jeżeli zachodzi potrzeba przedłużenia profila, to przedłużenie to wykonuję łącznikiem wzdłużnym jak najbliżej wieszaka, tak aby to zakończenie, ten swobodny koniec profila był jak najbardziej sztywny, bo im dalej od wieszaka, to to jest no, bardziej, bardziej elastyczne i mało, mało, mało sztywne. To jest już chyba wszystko i w kolejnym odcinku już folia paroizolacyjna. Może nie tyle o samej folii, bo to jest, myślę, mało interesujące, ale o tym, jak przyklejam, jak robię, jak wykonuję zakłady i jak łączę folię ze ścianami masywnymi. Także do zobaczenia w następnym odcinku.